Cześć, witajcie, ja nazywam się oczywiście Hincul i mam dzisiaj dla Was newsa, a mianowicie chodzi o przegląd informacji na temat, co nowego się pojawi w grze we wrześniu, a trochę tego jest. Najważniejsze, tak jak widzieliście już prawdopodobnie na moim screenie miniaturkowym z filmu, Obiekt 907. O tym porozmawiamy na sam koniec. I co takiego we wrześniu nas czeka? Pierwsza sprawa, no to oczywiście tak jak tu Wam leci w tle, wszystkie operacje z tych igrzysk Charlie, czyli te ostatnie letnie już mamy do wykonania. Później oczywiście jeśli zrobimy te wszystkie misje, tak jak tutaj jest podane, otrzymujemy pojazd Hellcata 105 HMC. Tak jest, ten pojazd będziemy mieli za darmo. I teraz oczywiście tutaj przypominam, później będziemy mogli również brać udział w kolejnych prawdopodobnie wyzwaniach na obiekta 279 Early i nie ma tak, że jeśli ktoś na przykład wcześniej nie robił tych operacji, nawet teraz może zacząć zrobić tą jedną i będzie miał zniżkę 10% na ten pojazd, ale jeśli ktoś kompletnie w ogóle nie robił tych operacji, nie ma kompletnie szans na zdobycie obiekta 279 Early. Musimy chociaż jedną operację zrobić, tak żebyśmy mogli nabyć ten pojazd oczywiście za jakąś kwotę. Na razie jeszcze Wargaming nam nie podał ceny obiekta 279 Early. Trudno oczywiście zgadywać, jaka cena tego pojazdu może być, ale najważniejsza sprawa, słuchajcie, kończymy letnie igrzyska, już trzecia faza i później dostajemy Hellcata. Po Hellcacie prawdopodobnie rozpocznie się właśnie operacja na obiekta. Ale co jest dziwne, choć patrząc na firmę <laughs> Wargaming, tutaj raczej nie ma zdziwienia, dalej nie znamy parametrów Hellcata 105 i nie wiem, dlaczego Wargaming na razie nam nie podaje. Szczerze Wam powiem, ja już tym pojazdem miałem przyjemność się pobawić. Powiem tak, jest to fajna zabawka na szóstym poziomie, dodatkowo zarabiaczka z bardzo fajną prędkością do przodu, bo do tyłu jest zdecydowanie gorzej, a działo potrafi nieźle wyjaśnić. Tak więc Hellcat 105 już niedługo w naszym garażu. Oczywiście jeśli zrobiliśmy wszystkie operacje na ten pojazd za darmo.
Prosiliśmy, prosiliśmy wszyscy tak naprawdę, bo każdy, w większości w sumie chyba z 99% graczy pisało do Wargamingu, aby wrócił event z losowaniem +1, -1, czyli preferencyjny matchmaking. Tak jest, w końcu moc zarabiania premką powróci. Doskonale wiecie, że teraz mamy takie losowania, gdzie nawet czasami się zdarza jedna ósemka jest losowana na wszystkie dziesiątki, albo dwie ósemki na same dziesiątki i graj takim pojazdem, takim poziomem, a już nie wspomnę o pojeździe drzewkowym, gdzie on może być na stoku. Tak więc tutaj akurat jest no, naprawdę dość spora niesprawiedliwość i niewielu graczy akurat się decyduje grać tymi pojazdami. Premki od czasu do czasu gdzieś tam się wyciągnie, człowiek pozarabia, ale przy tym losowaniu pamiętam, jak właśnie był ten event, naprawdę świetnie się grało i bardzo dobrze, że akurat Wargaming zdecydował się powrócić do tego eventu. Oczywiście nie jest to tylko jedyny event, również powraca Commandeer Mode, czyli tryb dowódcy. Tutaj strategzy będą mogli się zaprezentować ze swoimi umiejętnościami. Będziemy mogli używać myszki i klawiatury akurat do tego trybu. Ten tryb oczywiście już wcześniej był, tak więc myślę, że nie trzeba go tutaj przedstawiać. Skrzynie miłości, skrzynie rozkoszy również powracają i ci, co są żądni nowych pojazdów premium, ewentualnie różnych boostów i tak dalej, i tak dalej, będziemy mogli zainwestować w skrzynki. Tego chyba również nie muszę przedstawiać. Tak więc skrzynki wracają już we wrześniu. I tutaj mamy opis wszystkich wydarzeń, a prawdopodobnie będzie jeszcze tego więcej, tak więc myślę, że wrzesień naprawdę będzie ciekawy, sporo operacji i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo, słuchajcie, oczywiście musi być premka, a jaka? Sami zobaczcie. Jest to Excalibur, czyli niszczyciel czołgów nacji brytyjskiej poziomu szóstego. Tak naprawdę, czy wielu graczy czeka na takie pojazdy? Może część gra na niższych tierach, ale prawdopodobnie w większości raczej niestety, ale koczują na wyższych poziomach. Doskonale wiecie, że te niższe poziomy nie są aż tak popularne jak właśnie czy dziewiątki, czy dziesiątki. W każdym razie Wargaming wprowadza tego TDK. Zaraz zobaczymy mniej więcej, jakie parametry ten pojazd posiada. Trudno na razie przewidzieć, jak on u nas będzie się prezentował, jeśli chodzi właśnie o wersję konsolową. Czy znajdzie wielu nabywców? Raczej nie sądzę. Patrząc na parametry tego pojazdu w wersji PC-owej, pojazd posiada 750 punktów wytrzymałości, działo 76 mm, penetracja 165, 192, uszkodzenia 150, działo bardzo szybko strzelne. Jeśli chodzi o czas celowania 1,8 i celność 0,30, tak więc tu działko może dawać radę. Jeśli chodzi zaś o prędkość maksymalna tego pojazdu jest 50 km na godzinę. Co dodatkowo jeszcze możemy powiedzieć? Pancerz, można powiedzieć, nie istnieje. Co więcej, zasięg spotowania mamy 360 metrów, opuszczanie działa minus 10 stopni. Takie najważniejsze parametry tego pojazdu powiedziałem i sami zdecydujcie, czy warto go nabyć, czy raczej nie. Bitwy rankingowe znowu powrócą i znowu na dziesiątkach. Czy trzeba tutaj cokolwiek mówić na ten temat? Myślę, że nie. Teraz przejdźmy do najważniejszego tematu. Pojawi się w grze prawdziwe Stalinium, obiekt 907. Wielu graczy czekało na ten pojazd. Ja szczerze powiem, nie aż tak bardzo jak na M60, z tego względu, że na chwilę obecną jakoś nie po drodze mi do radzieckich placków, ale bardzo dużo graczy czekało na ten pojazd. Tym bardziej, że na PC jest to naprawdę jeden z lepszych pojazdów w grze. Tak więc zobaczymy, co Wargaming nam tutaj zaprezentuje. Czy będzie zmieniony? Zobaczymy. Na razie nie mogę nic Wam powiedzieć na ten temat. Do tego pojazdu jeszcze nie mam dostępu. Jeśli tylko cokolwiek się pojawi, postaram się Was poinformować. Ale dlaczego ten pojazd jest aż tak upragniony przez wielu graczy? Zobaczmy sobie parametry i porównajmy go chyba z najlepszym medem radzieckim 10 poziomu, czyli z obiektem 140. Zobaczmy, jak te dwa pojazdy się prezentują obok siebie. Oczywiście tutaj skorzystamy ze stronki Tank GG, tak więc zobaczmy, jak obiekt 140 wypada przy obiekcie 907. Jeśli chodzi o DPM, czyli uszkodzenia na minutę, obiekt 907 wypada lepiej. Penetracja jest taka sama, uszkodzenia są takie same, czyli 320 na strzał. Mamy do dyspozycji działo 100 mm, przeładunek, no to tutaj również jest bardzo mała różnica na korzyść obiekta 907. Prędkość pocisków 1535, tak więc prędkość jest naprawdę świetna, ale zobaczcie na różnicę pocisków na pojeździe. Na obiekcie 140 mamy ich 50, tutaj mamy 45, czyli o 5 pocisków mamy mniej. Czas skupiania na obiekcie 907 jest lepszy, 2 sekundy, tutaj mamy bardzo małą różnicę, czyli 2 i 1. Kolejnym parametrem jest celność, tutaj również jest bardzo mała różnica, 0,35 do 0,36 na korzyść 140. Dodatkowo celność w ruchu 140 wypada lepiej, opuszczanie działa 140 wypada lepiej, minus 6 stopni do minus 5 stopni. Prędkość maksymalna taka sama, 55 km na godzinę. Silnik jest lepszy na obiekcie 907, 610 koni. Na 140 mamy 580. Współczynnik oczywiście koni będzie lepszy na 907.
prawie 17 koni na tonę. 907 również posiada lepszy obrót wieży. Pancerz kadłub również jest delikatnie lepszy, 110 z przodu, na obiekcie 140 mamy 100 z przodu, boki są lepsze, 100 mm mamy pancerza z boku. Wieża na 140 jest zdecydowanie lepsza, 240 z przodu, 187 boki. Na obiekcie 907 mamy 228, 180. Tak więc, aha, punkty wytrzymałości. No, obiekt 140 wypada gorzej o 100 HP, tak więc na korzyść 907 i dodatkowo zasięg spotowania 400 metrów na obu pojazdach. Tu jeszcze można by było zwrócić uwagę na zasięg radia 850 metrów na obiekcie 907. Tak więc tak te dwa pojazdy się prezentują na PC-cie. Czy pojazd będzie wyglądał tak samo na wersji konsolowej? Trudno mi cokolwiek na ten temat powiedzieć, z tego względu, że nie mam kompletnie informacji na ten temat. Jak tylko coś się pojawi, postaram się Was jak najszybciej poinformować, bo wiem, że wielu graczy czeka na ten pojazd z utęsknieniem. Tak więc słuchajcie, z mojej strony to wszystko. Proszę Was, zostawcie łapkę w górę, jak podobał Wam się materiał, no bo troszeczkę inaczej go postanowiłem zrobić. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę i do usłyszenia. Hej!